Hej, cześć, witam was ludzie, ja jestem Szymon, a ze mną jest Adison i Skitan, przywitajcie się.
Nie ma.
No i dzisiaj zrobimy sobie wyścig z samochodami w Fortnite, no. To co panowie, siadamy, nie?
Uuu.
Tak, biorę tego. Ej, gdzie tam ruszasz?
O nie.
Jaki Iron Man, spadaj z mojej paki.
Kto to rusza? Ej, bo ty tu pojechałeś do przodu.
Dobra.
Okej, 3.
Gotowi?
Dobra.
2.
Okej, 1,
Tak.
Go!
1, 0.
Ziu! <laughs> Dobra.
Dun, du, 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 du.
Ja już... Ej, patrzcie na mnie!
Jest?
Ej, patrzcie, co się dzieje.
O, w dupę.
Jo, jeny!
Dobra.
Co jest?
<laughs>
Co to?
Byku! Weź!
Wyprzedzam.
Mam drugie miejsce.
Drift.
Ej, ja już zachowałem.
Chodź ty.
Pozdrowienia.
Ale drifty tu zrobione.
Ej.
O kurde, zepsuł mi się auto.
Ej, co ja tu teraz mam zrobić?
O cholera, no to. Nie wiem.
O!
Uuu! LOL.
Gdzie mam jechać? Tu. To jest po prostu emocje. Gdzie tam jesteś? O, na prowadzenie.
Jo pierdzie.
Tu driftować trzeba.
Jakie prowadzenie.
O! O nie!
Uuu, ale cię Uuu, ale to było kozak.
No nie! O nie!
Byku.
Wiem, wiem.
Wyprzedził mnie.
Ale słaby jesteś kierowca w Fortnite.
Ej, ej, ej. Co? Skitan, masz jakiś gameplay?
O cholera.
Siadaj mi na pakę.
O, w dupę. O!
God damn it.
Won stąd, moje miejsce.
Won stąd! Nie, ty, bo...
O!
O nie, przewróciłem się.
O!
Cholera.
Co tu jest? Co to trzeba zrobić? O! Jakie drifty to zrobione.
Ej.
Żegnaj, Szymon.
O nie, nie, nie lecę.
No to jest żart.
Dobra, jest. Udało mi się.
Cholera, no jestem na trzecim miejscu. Nie, no nie, no.
Jest prowadzenie przejęte.
Co to jest?
Weź, weź.
Tak?
Tak prowadzić nie potrafić.
Ale wy tam daleko jesteście. O nie, tu lód jest jakiś.
Dzięki.
O nie, ja pod wodą jestem.
Spoko. No.
To jest woda?
Juuu, hopka.
Nie!
No ja tu jestem pod wodą byłem przed chwilą.
Co jest?
O!
Co ty tam robisz, Adison?
Ej no. O,
<laughs>
Oj, woda jakaś, ty, no rzeczywiście woda.
powiem tak.
O nie, ale to spowalnia.
No właśnie tam jakaś woda była tak głęboko. Ale spokojnie, musicie się martwić.
Ej, nie mogę wsiąść na mój pojazd.
Jestem i tak pierwszy.
Zatonął! On tonie, on tonie, on tonie.
O nie.
Wsiadaj, wsiadaj tam, wsiadaj.
Uuu. Ej, Skitan, gdzie jesteś? O, widzę cię, widziałem cię przez chwilę.
No ja już na końcówce powiem tak, ostatnie zakręty.
No jak to, mordo?
No, to ja.
Zaczekaj na nas. Ty, ten gdzie już jest.
Właśnie.
Weź, nie wiem, jakiś wypadek spowoduj czy coś.
Ja już.
Żeby śmiesznie było, wiesz o co chodzi.
Tak, chcę, żeby was było widać.
Ej, bo ja nie mam pojazdu.
Tak, o. Tu poczekam na was.
Co nie masz?
Pojazdu.
No to dyskwalifikacja, mordo.
Ja
W
Biegnij, biegnij.
biegnę. Ja biegnę.
drugiej rundzie. O, siema, byku.
O, gdzie ty już za mną jesteś?
Czuję.
No, ja za tobą jestem.
O!
Trzeba było uważać.
Wy tam na górze.
O, w dupę.
Dobra, to ja umieram. Żegnajcie.
Dobra, tam.
Umieraj sobie.
<laughs> Umieraj sobie, my tu się
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
<laughs>
ścigamy. My tu się ścigamy teraz.
O, jaka hopka.
O!
Z hopki.
Bo
O, w dupę, nie!
Jest!
Fame ma bardziej zorganizowane.
Tak! Pierwsze miejsce jest moje!
Nie, won stąd!
Widzę!
Won stąd!
Wy macie jakieś skórki do tych... Jakieś...
Dawaj!
Uciekaj stąd.
Pewnie cheaty są.
Dawaj!
Cheatujecie.
Nie, jaki farciarz.
Co to jest? Co tu trzeba zrobić?
Nie wiem, mieć.
Ło, ale hopka. Moje.
Moje pierwsze miejsce.
Moje. Nie!
Co za chłop? Co za chłop?
Moje won stąd.
Padaj. Coś ty zrobił!
Nie!
Nie, nie, no tak się nie bawimy, no nie, no porażka.
O nie. Wygrałem.
Nie, no nie.
Dyskwalifikacja. Kto jest za tym?
Dyskwalifikacja Skitana.
Jedź, wygrałem.
Trzy.
3, 4.
Okej.
Wiedziałem, że to zrobi!
O! No patrzcie na mnie!
Oszukista jeden.
No patrzcie! Pingwin jeszcze skacze.
No wiesz, mordo.
No,
Do dobrych wyścigów trzeba mieć dobry ping, no.
dobra, auto trzeba mieć.
Dobra, żegnaj tam, wiesz. Tam wąchaj swoich.
Spoko, mordo, jeszcze się dogonię, mówię ci. Skitan to będzie ostatni.
Wiem.
Ja to już pierwszy.
O, elo. Ale ty będziesz ostatni, mówię ci.
Dobra, dam ci, idź.
O, dzięki, byku.
Idź. Dzięki, nie ma sprawy.
Cyk, jedziemy.
Ui, karabinku.
No patrzcie, patrzcie, <laughs> patrzcie.
I tu znowu.
To jakaś inna mapa, nie.
O nie, dowania mnie ktoś.
Co za... O nie, to jest niemożliwe.
Co tam, Skitan? Ojeny, prawie przywaliłem.
Teraz tu dobrze wjadę.
Ta, no widać właśnie.
O, no bo nie!
<laughs> Ale żeś dobrze wjechał, byku.
To już ogarniam, a to tam. No, śmiej się teraz, patrz na to.
Patrzę. Co ty tam robisz?
Skaczę.
Skaczesz?
Obym was dogonił.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Widzę was! Wygram to!
O nie!
O, jeny.
Kraksa!
Kraksa? Oj, byku.
Obróć to! Obróć to!
Jestem
Obróć
Obróć się!
pierwszy!
się! Nara,
No
A,
nara.
nie!
no nie, przewróciłem się!
Nara, skitan.
Gonimy go. Chodź, gonimy go teraz, Adison, jedziemy.
O nie. Przewróciłem się.
No za...
<laughs> Profesjonalni kierowcy.
<laughs> Dokładnie.
Profesjonalnie. O, dogoniłem cię.
Jest! Jestem i tak pierwszy. No chyba sobie żartujesz, to auto jest pijane.
Ej, no co jest z tymi samochodami?
No, chodź tutaj.
Dobra, jestem znowu pierwszy, byku.
Zepsute.
No, chyba nie na długo.
Nie, ja niszczę ten samochód.
Chyba nie na długo jesteś pierwszy.
Właśnie na długo.
Chyba nie!
Padaj!
Inny zjeżdżaj. U, w dupę!
O, i zjeżdżaj, byku!
Co to ma być?
Moje pierwsze miejsce, co ty?
Nielegalne.
Oszukam tą grę.
Wracaj tutaj.
Pijany chyba jesteś, że mi pierwsze miejsce zabierzesz.
Będziesz biegł.
Dlaczego jest? Przecież zawsze jak wystąpiłem, jak ostatnio grałem z kolegą, który też jest Jupiterkiem, to wygrywałem z nim.
Bo kolega był słaby.
No bo...
<laughs> Albo i pijany, też tak może być.
Ale kolega
Zjedź z drogi!
Zjeźdź, ty z drogi.
No, już ci siedzę tutaj na ogonie.
O. Patrz, byku.
O, i skaczę na ciebie.
O nie. Juuu. 102 metry.
Tutaj na zakręcie. A.
Nie, co ty robisz?
No nie, nie ma, nie ma. Co to ma być?
Co ty robisz?
<laughs>
Tak, tak, moje pierwsze miejsce.
Co ty robisz? Ty to robisz? Wracaj tu, nie!
Tak. Moje miejsce.
I jak tam jest drugie miejsce?
Coś się pomyliło chyba.
Jak tam się czujesz na drugim miejscu?
O w dupę, jaki poślizg jaki.
Jest.
No nie, wracaj tu.
Jak się tam czujesz na drugim miejscu?
Idź, ej, bo jeśli wygrasz teraz ty, Szymon, to jeśli ja w następnej rundzie wygram, idę do finału, a ktoś z was odpada. Później będzie dogrywka z wami.
No nie.
Jo, jo, jakieś klocki.
No nie.
Co to jest?
Dawaj to, dobrze,
Zobaczymy.
Wygrałem!
dobrze, dobrze,
Tak!
No nie.
Jest!
dobrze, dobrze.
GG's!
3, 2, 1, start.
O nie, za późno.
Jaki typ?
Ale
Oszukista
Jadę za
opóźnienie jest.
Oszukista jeden.
tobą.
Ale i tak się wywalę.
O w dupę!
No, dobra.
O!
Dobra.
Adison, wiesz, że nie wygrasz. Za
O nie, jestem na
Mogę
tobą jest mistrz.
samym końcu.
ci dać.
Za tobą jest mistrz Szymon.
<laughs> Widzę właśnie.
Czaisz?
O nie, Adison jest pierwszy? Jak to? Ja myślałem, że to Szymon jest pierwszy.
No ja...
Właśnie Adison jest pierwszy.
Wracaj tu.
Trzeba go dogonić, Skitan.
Chłopie, teraz pokazuję swoje...
Koniec wygrywania. Gonimy go teraz. Weź go, goń.
No.
Ej, teraz pokazuję swoje prawdziwe ja, więc no.
No nie, finały zaraz będą.
Ole kopka.
Wracaj tu. Musisz ślizgi robić. O w dupę. A jak my wjechaliśmy? <laughs> Jedź, jedź, jedź.
<laughs>
Jedź, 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 Szymon, jedź. Dobra.
Nie, jestem ostatni!
<laughs>
O, jestem pierwszy, tak!
Nie! Adison, goń go!
Jest!
Dobra,
Jestem
No
leć, leć.
pierwszy!
nie. Wracaj tu.
Leć. Największy fart ever.
Jakie wracaj, nie ma wracaj! Pierwsze miejsce jest moje!
Skitan.
To miejsce jest tylko przeznaczone dla mnie.
O nie.
Gdybym w poprzedniej rundzie nie dał Szymonowi, a teraz Skitanowi, to bym był mistrzem, na pewno.
Jo, ty to widzisz, jakie ja triki robię?
No. No nie, wracaj tu, obróć się, obróć się auto, obróć się.
Jo!
Wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie!
Dobra, podjedź szybko, podjeżdżaj. Dobra,
To
Gdzie ty?
mam, naprawiłem.
jest żart!
Chłopie, na wstecznym jadę.
Kto tutaj pierwszy był? Kto był pierwszy?
Uhu!
Dobra, teraz tu. A!
Dawajcie.
Wracaj tu.
Weź mnie popchnij trochę.
Nie będę cię pchał.
Ale cham z siebie. <laughs>
A to daj mi pierwsze miejsce.
Nie dam ci pierwszego miejsca.
Wracaj tutaj.
Nie wrócę.
Dogonię was, zobaczycie.
Wracaj.
Ja jestem najlepszy w tą grę.
Ta, chciałobyś chyba nas dogonić.
Adison tam z tyłu siedzi.
Chłopie, Robert Kubica to mi klaskał.
<laughs>
Puchar mi dawał, jak wrócił do domu z pucharem kiedyś.
Ta, chyba żeby tylko podtrzymać tej. <laughs>
Nie no, co ty gadasz?
Poprosiłeś go. Daj podtrzymać chociaż.
Właśnie, zostałem obrażony. Najlepszy człowiek, który jeździ wózkiem golfowym czy innym, został
To jestem ja,
Wracaj.
obrażony przez takiego...
Szymon się nazywa.
O nie, no co to za wydupienie mnie?
Własna.
Tak.
Co to miało być?
<laughs> Tak. Pierwsze miejsce jest moje. I tylko moje.
Ta kartka.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Jest.
Szybko, chodź! Jedź, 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 szybko, bacha, bacha!
Tak. Tak.
Jedź, jedź, jedź.
Moje pierwsze miejsce. Moje miejsce.
Nie, a zatrzymaj się, bo my daleko, poczekaj na nas chociaż, ja na was
Ta, no na pewno.
Poczekaj, poczekaj,
poczekałem wtedy.
Dobra, no.
poczekaj.
Czekam.
Poczekaj, bo my jedziemy.
Czekajcie, bo tu są hopki, zatrzymam się na dole.
Drogówka mnie zgarnęła.
<laughs> Ej, gdzie jesteście, byki?
Ej, Szymon, a mo proszę bardzo.
Daleko jeszcze, bardzo daleko jeszcze. Co ty zrobiłeś?
Co wy zrobiliście?
Zabiłem Skitana.
Ja pierdzielę, dobra, ja już to wygrywam.
Co ty zrobiłeś?
Poczekaj, tylko chcę.
Ale drift.
Czemu tam
Czekaj, czekaj, nie, nie wygrywaj. Nie wygrywaj jeszcze.
Za późno już.
Lewo idzie.
O, proszę bardzo, to dla ciebie.
O, jest, wygrałem.
No nie, co ty zrobiłeś?
No i tak to się robi, no. 3, 2.
Czekaj, bo my mogli trzymać. No tak.
Na start, nie? 3, 2, 1.
No.
Start!
O, to, a to...
Poszli!
No ja skaczę dalej.
Szymon, ty jesteś czerwony?
Ja skaczę na równej powierzchni.
Tak, jestem czerwony.
Właśnie. O, i kto teraz na prowadzenie wyjdzie? Chyba ja.
Nie, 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 byku.
Ej, wypadł stąd.
Jesteśmy na tym, na równi, byku.
Nie, ja jestem dalej.
No to dalej jesteś, masz szybszego tego golfa.
Właśnie.
O, to odliczałeś teraz, to znaczy teraz, że ja wygrywam.
To jest nie fair.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i zobaczy.
Co jest? Co jest tym samochodem nie tak?
Coś ty zrobił! <laughs> Zabij się.
I cyk, wbijamy się.
Skoczyłem chyba na twoje plecy, Skitan.
Ty jeszcze żyjesz?
Nie, ja nie.
Nie, nie żyjesz.
No nie żyję, no.
Umarłeś? Dobra, to już
Ty, to jak Skitan wygra, to będzie finałowa runda.
Ja go zabijam w poprzednim, więc on jakby nie żyje już.
Już. O, dobra, jest. Udało mi się tędy przejechać. Dobra, jedziemy. Może nie wytup się. Nie!
Widzisz?
Ty głupolu!
Patrz, Sebastiana.
<laughs>
Dobrze! Dobrze!
Stój, stój, stój! Obróć się!
Jak Adison wygra, to będzie jeszcze szansa dla mnie. Do trzech gramy oczywiście.
Zrobię to dla ciebie, zobaczysz.
Dawaj!
Nie, jedź! Adison, stój!
Nie stój!
Nie lubię cię. Nie lubię cię.
Adison!
Zawsze na mnie w Among Us głosowałeś. Teraz zemsta będzie...
W życiu na ciebie nie zagłosowałem.
Wiem, ale muszę mieć wymówkę.
Nie no, poczekaj, pogadajmy, no weź.
Umrzesz. Wygram.
Poczekaj na mnie.
Nie, nie, nie.
Dawaj, byku, to już końcówka. Ale drift.
To nie.
Wiem. <laughs> Chłopie, jaki stres.
Ty, ten no turbo ma, jaki oszust.
Ej, poczekaj na mnie. Co?
O, turbo ten.
To. Ale każdy ma jak driftuje.
A tutaj ten tego, o, nie, nie.
Taki protip dla kogoś. No zobacz.
O, i wypadek spowodował.
Tak?
No widać, Iron Man kieruje.
Iron Man to chłopie najlepszy człowiek, zobaczysz.
Chodź tutaj.
A widzisz, wygrywa z takimi leszczami jak Skitan.
Boże.
<laughs>
O, jeny. Aż monitor oplułem.
Ej, Skitan, nie wstyd ci, że Iron Man cię bije na łeb?
No jak masz ty?
Przepraszam. No, mówię, że on ma
Poczekaj na mnie chociaż trochę, nie wiem, poczekaj na mnie, też się zobaczymy się jeszcze.
Nie, nie, nie. Ja ci podwiozłem w ostatniej rundzie i zabiłem.
Nie, on cię tylko podpuszcza, jedź dalej.
Nie, poczekaj, poczekaj na mnie.
Wiem, co ty nie wiesz, nie wiedziałem. O, słyszę go, jest na górze, bo ja już tam idzie.
Nie ma mnie tu.
Dobrze.
Tego brat bliźniak.
To nie byłem ja. Nie byłem ja.
<laughs>
To mój brat bliźniak.
Nie, nie ma.
Zaliczamy, no nie, no zaliczamy, no byku.
Ale
No ale no masz
Co?
no, ja ci uratowałem życie.
pecha, no. Ale no masz pecha.
Jadę z wami.
No dobra, ale twoja ten nie będzie się liczyć, no więc.
No możesz jechać z nami, ale...
<laughs> Dobra.
No to no to cześć.
No.
Nie no, wracaj tu. No co to ma być?
<laughs>
Falstart!
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
A, no jak chłop mówi, że
No jedź!
no to okej, to wytniesz tamtą
O Boże.
Nie.
rundę, pierwszą lub drugą.
Nie, <laughs> nie wycina.
<laughs> Patrzcie, pierwszy byłem, widzieliście?
Nie, nie wytniemy.
Pierwszy byłem.
No ale <laughs> Boże, przed samą...
I co to było?
Dobra, cicho, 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 cicho.
Nie no.
Przed samą...
Dobra. 3, 2, 1, start! Du, du, du.
No.
Finałowa runda. Szymon kontra Adison.
No nie!
I
Dlaczego?
Tak!
jak ja już nie żyję.
Tak, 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 tak.
Nie, to są
Wracaj tu.
Szymon na prowadzeniu, Adison jest tuż za nim.
lagi. Jak jest...
To ja jestem.
A, Skitan jest tuż za nim.
Ej, poczekaj na mnie. Nie mam.
Ej, poczekaj na nas chwilę, nie.
Jakie? Co? Czekaj, nie ma czekaj.
Jest, czekaj.
Ui! Ale hopka była fajna. Czujecie, chłopaki, ten wiatr we włosach?
Czuję ten wiatr.
Mhm. Jak ty łysy jesteś.
Bo ja włosów nie mam. <laughs>
Biały jest.
<laughs> Nie mogę.
Dobra. O cholera! Szymon ma lekki wypadek.
O, Holender!
Ale Szymon da i tak radę.
Dawaj, Szymon.
Skitan jest pijany, wypił flaszkę przed rundą.
Chodź tu.
Chłopie, jak on pije przed odcinkami, dlatego taki szczęśliwy.
Jak Szymon jedzie tyłem, aż taki Skitan jest słaby. Tak, pchnij mnie, pchnij.
Bądź stąd, idź stąd.
Wyjdź! Wyjdź z samochodu!
Ej, no Skitan, no zaczekaj na mnie, no nie bądź.
Dobra, wygrywamy to. Nie ma, wygrywam to.
Poczekaj na nie.
Nie bądź taki, no zaczekaj.
Nie ma, już koniec. Ostateczna runda, teraz koniec.
Skitan bana wyrwiesz.
Bana zara wyrwiesz, czaisz?
Nie ma wyrywania banów.
Nie, no nie wierzę, no.
No i koniec wyrwania.
Wstydziłbyś się, wstydziłbyś się.
Jestem za... No nie, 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 nie.
To jest naj...
Tak!
Tak.
Jedź, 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 dobra, jedź, uff, pojechał.
Cholera.
Ale co ja zrobiłem? Dlaczego? Wyszło normalnie, co to się stało przed tą metą?
No nie wiem, no.
Nie.
To było po prostu piękne.
Widziałeś to? Co
Ja jeszcze...
Ej, no Skitan, weź zaczekaj na mnie, no, bo
to było, no?
Nie no, nie ma czekania już.
miałem... No miałem kolejny wypadek!
<laughs> Trudno.
No weź, no.
Driftuj.
Mordo.
Drift, drift.
Za późno. Nie mogę się teraz...
Mordo, nie bądź taki.
Okej, mogę teraz przytryhardować. Dajcie mi jedną szansę. Proszę, proszę.
Ole.
Pod metą się zatrzymam jak Adison.
<laughs> Tak? To weź hopnij na to.
Ja się nie zatrzymałem! Ja się nie zatrzymałem, ja wyszłem z samochodu i szłem na ten, skoczyłem
Dobra, to zatrzymaj się pod metą, no dobra, no.
Ja już jestem na mecie.
na ten pieniążek skoczyłem.
Tak? A weź ten, hopnij sobie.
Nie wybiło.
Nie, nie trzeba, nie będę sobie skakał dzisiaj.
Czemu nie?
Nie mam ochoty.
Ej, no zaufaj mi, no.
To
To ty nie
No właśnie.
tyle leży.
ufasz mi.
To jest twój mentor życiowy.
Ej, widzieliście te wszystkie flaszki, które tu leżą, jak jedziemy?
Słuchaj, słuchaj go.
Co leży?
<coughs> O no.
Te wszystkie butelki.
Ale mówiłem nie śmieć. Dlaczego? Później to posprzątasz po nagrywkach.
Wszystkie moje.
Zobaczysz.
No właśnie.
Dobrze.
O właśnie. Będziesz to sprzątał, zobacz.
Ło!
Nie!
Bo jak nie, to nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz.
Dawaj, dawaj, jedź, jedź, jedź! No nie!
Co się dzieje?
Wiesz.
Skitan, co jest?
Te kwadraciki. Jest, wygrałem!
Nie!
Nie. Okej, tryhard trzeba.
Nie, no nie.
Pięknie!
Dogrywkę trzeba,
Tak
Dobra.
dogrywkę, dogrywka, dogrywka.
naprawdę mówiłem. Ja wam dałem fory, bo wiecie, to wy
3-2, 3-2.
Nie no,
Ej, do ilu gramy?
nagrywacie i tak dalej.
wygrałem już. Ja już
Do ilu gramy?
Gramy
wygrałem, mogę tam
Jak to wygrałeś?
do tylu, aż wygram.
dać o drugie miejsce teraz.
No, ja, przecież
Do 3 było.
Nie, nie.
jest, ja mam drugie miejsce, jest 2-1, on w ogóle nie wygrał.
A no w sumie racja.
No, ale to zaliczmy, to proszę.
Nie zaliczam.
Nie, nie zaliczymy, no byku, no. Wypadek przy pracy był i tyle.
Dobra. Tak.
Przejadę was.
Wypadek przy wyścigu.
<laughs>
Przypadek pod koniec. Co nie?
Walimy się.
To co, kolejny wyścig?
Chodź, pijemy. Dobra,
Czy koniec odcinka?
Dokładnie.
no, ja już kończymy chyba ten odcinek.
Nie, ostatni, ostatni dawaj.
Nie, ja już kończę, bo...
O, dobra. Taki ten... Taki for fun wyścig jeszcze.
No.
Dobra, for fun ostatni.
Dobra, no ja odliczam.
Zobaczycie.
No stój. Dawaj tutaj. Ja odliczam. Dobra.
Okej.
3. No chyba sobie żartujesz. Dobra, to zaczynamy.
Zaczynamy.
Dobra.
Jak i tak wypadnę,
O kurde!
Co on zrobił, ty?
bo
Nie, no nie wierzę.
Chciałem cię zepchnąć.
widzieliście.
<laughs> A, to nieźle.
Adison już leży też tam. O, ale...
Ale no, widzieliście, jak skaczę?
Chciałem.
Ej, proszę zatrzymaj się, ja zatrzymałem się pod tobą. O, dobrze.
Ale mnie też chciałeś... Wrac.
Jedź, jedź, jedź już, jedź, jedź, jedź.
Dobra. Dobra, weź teraz włącz turbo. Czuwa.
Dawaj się walimy.
Atakuj go.
Nie! Siadam do niego.
Gdzie?
Cholera! Jakiś Iron Man mi wskoczył na pakę.
<laughs> Walimy go! Walimy.
Padaj, byku!
O nie, uciekam.
Nie możesz być na tej pace.
Dawajcie.
To nie twój team.
Nie.
Ej, no Skitan, weź się zatrzymaj na chwilę, no.
Trzyma to.
Mam jakiegoś typa, który się mi przeszkadza, no.
Dobra, już czekaj.
Nie znam pana. Robię salto.
Dobra, siema. Nie udało ci się, haha.
Ha, wygram to, zobaczycie.
O cholera. Ale żem źle to zrobił.
Kucnę! Okej.
Porobiony profesjonalizm po prostu
<laughs> Kurwa.
Weź tam, weź, wyciągnij kałacha z bagażnika i strzelaj do niego, no.
to był.
Dobra. Tylko kanapki zabrałeś.
O, dobrze!
Uff. Pa, co on robi?
Dawaj go, dawaj go. I skacz teraz, skacz.
Ups.
Ja się ukrywam. Dobrze.
Pa, on tu się wywali, on nie ma psychy, on nie ma psychy.
On nie ma psychy to zrobić. Dobrze. Dobrze, jedziesz go.
Mam psychę.
Pa, jakie salto!
Co to?
O! Co tu się dzieje?
No nie, gorzej!
Tak!
Dobrze, jedziesz, jedziesz.
Jedziemy z nim!
Czekajcie na mnie, no bo czekajcie, no cofnijcie się jeszcze.
Jedziemy z nim!
Jedziesz, jedziesz.
Nie no, cofnijcie się jeszcze.
Wygramy to.
Ale czekajcie, ja do was siadam.
Ta, cofnijcie się, no!
No dawajcie, ja do was siadam.
Dobra, to dawaj, no.
Cofnijcie się, czekajcie. To cofnijcie się do mnie. Idę, biegnę.
No nie, no dawaj, bo jesteśmy w wodzie, no. Dawaj!
Biegnę, biegnę już. Dobra, jedź.
Dobra, jedziemy! Team Bambików! Do ataku!
Ok.
O cholera!
Boże. I, o, ładnie to było zagrane.
No widzisz ten, to wszystko było ten, zaplanowane. Pa, widzisz tego drifta?
Widziałem.
I te, pa, o cholera. Nie, tylko nie ten taniec, proszę cię.
Który?
Spokojnie, widziałem.
Ale drift. To się nazywa normalnie driver.
Dokładnie.
No, to ten, kto śpiewa? Dobra, idziemy do
Ja.
Śpiewa, ja będę...
zo, idziemy
Co?
Czekaj, ja będę ten.
do...
Idziemy do zoo? Nie, dobra.
Muzykę robił, muzykę robię.
No dobra, no dawaj.
Już nie nie? Lapam sobie.
Ja też, ja.
Dawaj jakieś radio włącz.
Ej, mam pomysł.
Nie ma radia.
My zróbmy. Ej, ja z Skitanem robię muzykę, ty śpiewasz.
Ja, co? Nie, ja nie potrafię śpiewać.
Dawaj.
O,
Dawaj, co ty?
Nie, no nie potrafię.
o, o.
Nie umiesz, co?
Nie umiem.
Boisz się?
Ta, boję się.
Dawajcie.
Ojeny. Mucha mi wleciała do gardła. Lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, nic nie jedzie. Piu.
Dobra, kończymy.
Dobra, to koniec. To naura.
Tak, kończymy. Czekaj, weź znów jeszcze to sobie ten
Naura.
Dobra.
pożegnamy się już w grze.
To ja się pożegnam, czekaj.
No.
Okej, kozak.
Albo nie, Skitan niech się pożegna.
Dobra. Skończymy ten odcinek. Nie wiem, co mogę powiedzieć.
No, niestety,
<laughs>
Koniec.
dobra, ja się pożegnam, dobra. To by było na tyle.
Weź powiedz.
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał.
Nie umiesz się żegnać.
I co, i zostawcie suba u Skitana i u mnie, i lajki też zostawiajcie, ni?
Ładnie.
No, niestety Skitan wygrał, ale w drugiej rundzie będzie lepiej, nie?
No.
Nie wygrał, widziałem tabelę, wygrałem.
Tabela była...
Pa, pa, pa.
No.
Dobra, koniec. Koniec.
Ej, wyskoczyłem.
No to co? No to cześć.